Witajcie na kanale KnitAnki. Dzisiaj mam dla Was bardzo, ale to bardzo prosty ażur, taki naprawdę dla osób początkujących. Zaraz zobaczycie, że każdy sobie z tym ażurem poradzi i co fajne, ten ażur jest dwustronny. Tak wygląda jedna strona robótki, może być stroną prawą. Tak wygląda druga strona robótki. I zobaczcie, też może być stroną prawą. Jak najbardziej może być to główna strona naszej pracy. Tak może wyglądać bluzka, sweterek, kamizelka, top letni, czy cokolwiek innego, co tam sobie wymyślicie, czy poncho, czy jeszcze prze inne rzeczy, przeróżne inne rzeczy. Mogą wyglądać tak, a mogą wyglądać tak. Tutaj jest oczywiście nie za wielka próbka. Ta próbka też mi się trochę skręca, ale myślę, że widzicie, o jaki wzór chodzi, co chcę Wam pokazać. Będą to takie poziome, poziomy ażur, poziomy ażurowe dziurki. Zobaczcie. Fajny dla początkujących, ale nie tylko. Prosty wzór do wykorzystania w wielu projektach. Można go robić na drutach prostych w tą i z powrotem, albo na drutach na okrągło. Nic, tylko działać. I przy okazji oczywiście zapraszam Was do subskrypcji mojego kanału. Te filmiki pojawiają się dosyć często, pamiętajcie. Kliknijcie też w dzwoneczek, wtedy będziecie dostawać powiadomienia automatyczne o wszystkich moich nowych filmikach. A teraz już pokażę Wam, jak robić ten wzór i później szybciutko powiem, jak robić go na drutach z żyłką na okrągło. Liczba oczek. Liczba oczek tego wzoru to jest po prostu liczba podzielna przez dwa. Jeżeli robicie na drutach z żyłką bądź robicie na okrągło, nabieracie liczbę oczek podzielną przez dwa. Na drutach z żyłką, wiadomo, odejdą Wam oczka brzegowe. Ja nabiorę, myślę sobie, dziesięć oczek.
siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. I już pokażę Wam, jak ten wzór robimy. Rząd pierwszy to będą same oczka lewe. Oczko brzegowe oczywiście zdejmuję bez przerobienia i przerabiam same oczka lewe. Pamiętajcie tylko, że jest to ta strona wzoru teraz, gdzie są oczka lewe. Rząd drugi to będzie. I to jest w zasadzie jedyny rząd w tym wzorze, w którym, oj, przepraszam, w którym będziemy robić cokolwiek trudniejszego. Rząd drugi. Oczko brzegowe zdejmuję bez przerobienia i tutaj na zmianę będę robić przez cały rząd identycznie, czyli będzie narzut i dwa oczka razem. Koniec, to jest wszystko. Tak będę powtarzać przez cały rząd. Narzut i dwa oczka razem. Narzut i dwa oczka razem. Narzut i dwa oczka razem. Aż dojdę do oczka brzegowego. To jest rząd drugi. Rząd trzeci to są oczka lewe, bez względu czy to były dwa oczka razem, czy narzut, po prostu oczka lewe. Rząd czwarty to będą same oczka prawe. Rząd piąty to są same oczka lewe. Rząd szósty to są same oczka prawe.
I to już jest koniec. Powtarzacie znowu od rzędu pierwszego, czyli robicie oczka lewe. W drugim rzędzie właśnie był ten nasz ażur, czyli narzut dwa razem, narzut dwa razem, tak przez cały rząd, narzut dwa razem. I później znowu macie oczka lewe, prawe, lewe, prawe i powtarzacie raport po raporcie. Zrobię jeszcze może ten rządek oczek lewych, te dziurki ładnie się uwypuklą, to już jest część drugiego raportu. Myślę, że prościej już nie można. Prosty, ale ciekawy ażurowy wzorek. Można go robić również na drutach z żyłką na okrągło. Mówiłam, że na końcu filmiku o tym powiem. Jak robić... O, nie zrobiłam tu ostatniego oczka, dorobię jeszcze to ostatnie oczko. Jak robić na drutach z żyłką na okrągło, już Wam w tej chwili powiem. Tu jest maleńka próbka, ale już dwa rzędy, dwie linie ażurowych dziurek widać. Powtarzacie raport po raporcie, robiąc na drutach prostych i wyjdzie Wam taki wzór. Prosty, ale bardzo fajny ażurowy wzór. Zrobi go naprawdę każdy. Jeżeli z kolei chcecie robić go na drutach z żyłką na okrągło, jak go robicie wtedy? Możecie zacząć sobie Od rzędu oczek prawych. Drugi rząd to będzie narzut dwa razem, narzut dwa razem, narzut dwa razem. Rząd trzeci, czwarty, piąty, szósty, moment, pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty i siódmy to są oczka prawe. I później znowu powtarzacie narzut dwa razem, narzut dwa razem, narzut dwa razem i znowu te kilka rzędów oczek prawych i tak robicie ten wzór na drutach po okręgu, jeżeli chcecie, aby to był na przykład rękaw i żeby nie trzeba było zszywać. Można oczywiście zrobić ten wzór na drutach na okrągło. Tutaj jest maleńka próbka na dodatek, mam ją na drutach prostych. Ciężko to trochę Wam pokazać, ale wzór sam w sobie ciekawy. Wzór bardzo prosty. Czy to strona, po której są oczka lewe, czy to strona, po której są oczka prawe, nie mogę naciągnąć tego na sobie, ale jest to naprawdę fajny i ciekawy wzór do wykorzystania we wszystkich teraz pracach na nadchodzącą wiosnę i lato. Tym bardziej, że mogą z niego skorzystać naprawdę nawet początkujący. Osoby bardziej wprawione oczywiście zauważą sobie na przykład, że pomiędzy tymi a tymi dziurkami mogą być tutaj tylko dwa rzędy i dziurki. Później zrobić można sobie dłuższy odstęp oczek prawych i lewych, prawa, lewe, prawe, lewe i wyjdą Wam wtedy na przykład takie porozrzucane, nierówne paseczki tych ażurków. Mam nadzieję, że oczywiście wiecie, o czym mówię. Mogą to być niesymetryczne, mogą być przy sobie jeden, dwa, trzy, potem dłuższy odstęp, dłuższy odstęp i ażurek. Bawcie się, kombinujcie. Z tym wzorem możecie zrobić naprawdę wiele, bo jest to wzór prosty. Róbcie sobie próbki, zobaczcie, jak to wygląda. Ja zawsze staram się Wam znaleźć coś bardzo prostego, ale z kolei takiego, gdzie można wykorzystać to w wielu przeróżnych projektach. I właśnie ten banalnie prosty wzorek jest takim wzorkiem. Mam nadzieję, że będziecie korzystać z tego wzorku, że ten filmik Wam się podobał. Jeżeli oczywiście tak było, dajcie lajka. Jeżeli było coś trudnego, piszcie komentarze, bardzo chętnie odpowiem i pomogę. W dzisiejszym filmiku to już wszystko. Mam nadzieję, że w prosty sposób pokazałam Wam, jak zrobić ten ażurowy wzorek, że będziecie korzystać z niego, że będziecie dziergać. Dzisiaj to już wszystko. Za dzisiaj dziękuję i widzimy się w kolejnych filmikach.